Już w szkole średniej Robert Eggers zaadaptował Nosferatu na potrzeby szkolnego przedstawienia. Stworzył inscenizację, która wyróżniała się na tle standardowych szkolnych spektakli. Projekt zwrócił uwagę Edwarda Langloisa, który zaprosił ich do wystawienia sztuki w prestiżowym Booth Theatre w Nowym Jorku. To doświadczenie miało ogromny wpływ na twórczość Eggersa. Już wtedy fascynowała go ekspresjonistyczna estetyka i gotycki klimat klasycznego horroru, co znalazło odzwierciedlenie w jego późniejszych filmach, takich jak Wiedźma, Bajka ludowa z Nowej Anglii czy Lighthouse. Praca nad tym przedstawieniem była dla niego pierwszą okazją do eksplorowania mroku, napięcia i atmosfery tajemnicy. To wtedy Eggers zapragnął stworzyć nową filmową adaptację Nosferatu. Jego fascynacja niemieckim ekspresjonizmem i wampirzą mitologią dojrzewała przez dekady. Twórca podkreślał w wywiadach, że remake Nosferatu to dla niego osobista podróż, powrót do korzeni, ale jednocześnie próba stworzenia czegoś unikalnego i przerażającego na nowo.